Szukasz potężnego błogosławieństwa dla siebie i swojej rodziny? Nasza Pani Fatimska ze swoją miłością i miłosierdziem wstawiała się za milionami wiernych na całym świecie. W tym momencie otwórz swoje serce, uspokój umysł i pozwól, aby ta modlitwa przyniosła Tobie i Twojej rodzinie tak bardzo potrzebne błogosławieństwo. Zapisz się na nasz kanał i wspólnie łączmy się z naszą Najświętszą Matką w każdą sobotę. Nasza Pani Fatimska jest tutaj, aby wstawiać się za nami przed Bogiem. O Najświętsza i ukochana nasza Pani Fatimska, Ty, która jesteś Matką wszelkich łask, przyjmij nasze modlitwy z czułością i współczuciem. Jesteśmy tu, w Twojej obecności, szukając błogosławieństwa, które obiecałaś wszystkim, którzy ufają Twojej miłości. Wiemy, że jesteś w stanie wstawiać się za nasze rodziny, chroniąc nas przed wszelkim złem i prowadząc nas ścieżką wiary. Nasza ufność spoczywa w Twoim miłosierdziu i pokornie oczekujemy, że rozlejesz swoje światło na nasze domy. Ukochana Matko, wobec prób, z którymi się mierzymy, prosimy, abyś pobłogosławiła każdego z naszych bliskich. Niech Twoje wstawiennictwo przyniesie pokój niespokojnym serkom, uzdrowienie chorym i siłę tym, którzy czują się słabi. Nasza Pani Fatimska, pokładamy w Tobie naszą nadzieję i wiarę, będąc pewnymi, że Twoje wstawiennictwo przyniesie przemianę i zwycięstwo dla naszych rodzin. Niech zawsze podążamy za Twoimi naukami, ufając, że Bóg działa przez Twoją pełną miłości opiekę. O kochająca Matko, wiemy, że w Twoim sercu jest miejsce na wszystkie nasze prośby i niepokoje. Ty, która ukazałaś się pastuszkom w Fatimie, niosąc przesłanie nadziei i zbawienia, spójrz na nas i nasze rodziny. Chroń nas swoim świętym płaszczem, oddalając od nas wszelkie zło, wszelki niepokój i strach, które próbują nas odciągnąć od Bożego pokoju. Nasza ufność jest w Tobie, gwiazdo, która prowadzi nas ku zwycięstwu. Prosimy, Najświętsza Matko, abyś wstawiała się za nami u swojego umiłowanego Syna, Jezusa Chrystusa. Niech On rozleje na nas łaski potrzebne do pokonywania trudności życia z niezachwianą wiarą.
Niech drzwi nadziei otworzą się dla naszych rodzin i dzięki Twojemu wstawiennictwu otrzymamy błogosławieństwa ochrony, pokoju i obfitości. Ufam Tobie, Matko Fatimska, że zostaniemy przemienieni przez wiarę i nieustanną modlitwę. Nasza Pani Fatimska, uznajemy, że często nasze serca są niespokojne, ale to w Tobie znajdujemy pocieszenie i siłę, aby iść dalej. Prosimy, abyśmy dzięki Twojemu wstawiennictwu mogli odczuć obecność Boga w naszym życiu, szczególnie w momentach największych trudności. Niech Twoje błogosławieństwo nas dosięgnie, przynosząc przemianę potrzebną do pokonania wyzwań, które napotykamy na swojej drodze. Udziel nam łaski, abyśmy byli narzędziami pokoju i dobroci w naszych rodzinach. Ukochana Matko, pomóż nam mieć mocną i niezachwianą wiarę, nawet wtedy, gdy okoliczności wydają się niekorzystne. Naucz nas ufać Bożej opatrzności, tak jak Ty to zrobiłaś, mówiąc tak na Boży plan. Niech Twoje błogosławieństwo dotknie naszych serc, przynosząc spokój i siłę duchową. Abyśmy dzięki Twojemu wstawiennictwu mogli odczuć zwycięstwo Boga w naszym życiu, żyjąc z wiarą, modlitwą i wdzięcznością za każdą otrzymaną łaskę. Nasza Pani Fatimska, w Twojej nieskończonej dobroci znasz codzienne walki, z którymi się zmagamy, i momenty, w których czujemy się zagubieni. Prosimy, aby Twoje boskie światło nas prowadziło i abyśmy w Tobie znaleźli pewność, by iść naprzód. Kiedy dni są trudne, a nadzieja wydaje się odległa, niech Twoje błogosławieństwo nas podtrzyma, przynosząc pokój naszym sercom i odnowioną nadzieję naszym duszom. Niech nigdy nie zabraknie nam pewności, że Bóg, poprzez Twoje wstawiennictwo, zawsze o nas dba. Ukochana Matko, spójrz z miłosierdziem na każdego członka naszej rodziny. Chroń nasze domy, nasze prace i nasze relacje. Niech Twoje błogosławieństwo połączy nas w miłości i zrozumieniu, abyśmy wspólnie mogli stawiać czoła wyzwaniom z odwagą i wiarą. Pobłogosław nasze domy swoją obecnością, oddalając wszelkie zło i przynosząc przebaczenie oraz przemianę, której tak bardzo potrzebujemy.
Niech zawsze szukamy Boga z otwartym sercem, przyjmując Jego błogosławieństwa i żyjąc w Jego łasce. O nasza Pani Fatimska, Ty, która jesteś Królową Pokoju, módl się za nami, abyśmy mogli żyć w harmonii z tymi, których kochamy. Niech Twoje błogosławieństwo uspokoi nasze niespokojne serca i pomoże nam dostrzec dobro w każdym człowieku. W czasach konfliktów i niepewności niech zwrócimy się do Twojego wstawiennictwa, aby znaleźć pokój, który tylko Bóg może nam ofiarować. Abyśmy przez modlitwę i wiarę zostali przemienieni w posłańców pokoju, niosąc miłość Chrystusa tam, gdzie się udajemy. Ukochana Matko, prosimy również, abyś oświetlała nasze drogi i chroniła nas przed każdą pokusą, która próbuje o nas od Bożego planu. Niech Twoje błogosławieństwo zawsze będzie obecne w naszych decyzjach, pomagając nam wybierać drogę sprawiedliwości, prawdy i miłości. Niech zostaniemy wzmocnieni przez Twoje wstawiennictwo, aby zwycięstwo Boga objawiło się w naszym życiu i w naszych rodzinach, przemieniając nas w prawdziwych naśladowców wiary i Bożej miłości. Nasza Pani Fatimska, Twoje matczyne serce zna każde z naszych najgłębszych pragnień i lęków. Prosimy, aby Twoje wstawiennictwo sprowadziło Bożą ochronę na nasze życie, abyśmy mogli kroczyć z ufnością, wiedząc, że nigdy nie jesteśmy sami. Pobłogosław nas siłą potrzebną do przezwyciężenia prób, z którymi się mierzymy, i niech Twoje światło nadal nas prowadzi, nawet w momentach największej ciemności. Niech Twoje błogosławieństwo udzieli nam łaski wytrwania w wierze, mocnych w naszej ufności w Pana. Najświętsza Matko, prosimy, aby nasze rodziny były zawsze otoczone Twoim miłosierdziem. Oddal od nas wszelkie uczucie zniechęcenia lub rozpaczy i pomóż nam w pełni ufać Bożej opatrzności. Niech Twoje błogosławieństwo przemieni nasze serca, pozwalając nam stać się narzędziami Bożej miłości w tym świecie. Chroń nasze domy swoją obecnością i dzięki Twojemu wstawiennictwu niech będziemy świadkami Bożego zwycięstwa w każdym aspekcie naszego życia.
O nasza Pani Fatimska, przed Twoim świętym wizerunkiem klękamy z pokorą i ufnością, wiedząc, że Twoje wstawiennictwo jest latarnią nadziei pośród burz życia. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na naszych rodzinach, przynosząc pokój, którego tak bardzo pragniemy. W Twojej obecności znajdujemy bezpieczne schronienie i prosimy, abyś prowadziła nas na każdym kroku, abyśmy mogli kroczyć ścieżką wiary i prawdy. Niech nasze serca wypełnią się wdzięcznością za łaski, które nieustannie na nas zsyłasz. Dobrotliwa Matko, przyjmij nasze prośby i pomóż nam żyć zgodnie z wolą Bożą, przyjmując z wiarą i ufnością wyzwania, które życie nam stawia. Niech Twoje błogosławieństwo umacnia nas w chwilach słabości i inspiruje nas do szukania Boga z całego serca. Abyśmy dzięki Twojemu wstawiennictwu mogli doświadczyć prawdziwego duchowego zwycięstwa, zwycięstwa, które przekracza trudności tego świata i prowadzi nas do wiecznego pokoju. Nasza Pani Fatimska, módl się za nami dziś i zawsze. Ukochana nasza Pani Fatimska, powierzamy w Twoje ręce nasze troski, nasze bóle i nasze marzenia. Niech Twoje błogosławieństwo będzie jak balsam dla naszych dusz, przynosząc spokój i pocieszenie w chwilach udręki. Wiemy, że z Twoim wstawiennictwem niczego nam nie zabraknie, ponieważ jesteś matką, która opiekuje się swoimi dziećmi z miłością i miłosierdziem. Naucz nas całkowicie ufać Bożemu planowi, nawet gdy nie rozumiemy dróg, które On nam wyznacza. Niech nasza wiara zawsze będzie odnawiana przez Twoją obecność w naszym życiu. O Najświętsza Matko, z całego serca dziękujemy za wszystkie łaski, które już otrzymaliśmy i za te, które jeszcze nadejdą. Niech nasze życie będzie odbiciem Bożej dobroci i niech zawsze będziemy głosić Twoje cuda. Pobłogosław nasze rodziny, nasze domy i nasze serca, abyśmy byli narzędziami pokoju i miłości na świecie. Niech Twoje błogosławieństwo towarzyszy nam każdego dnia, przynosząc zwycięstwo, które tylko Bóg może ofiarować.
Nasza Pani Fatimska, módl się za nami i niech Twoje wstawiennictwo nadal przemienia nasze życie ku chwale Bożej. Nasza Pani Fatimska, Matko pełna łaski, chwalimy i dziękujemy za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymaliśmy dzięki Twojemu wstawiennictwu. Twoja matczyna miłość wspiera nas na każdym kroku naszej drogi, a my z głęboką wdzięcznością uznajemy Twoją obecność w naszym życiu. Jesteś matką, która nigdy nie opuszcza swoich dzieci, dlatego wznosimy nasze serca w uwielbieniu, wiedząc, że Twoja dobroć zawsze prowadzi nas do Boga. Dziękujemy Ci, Najświętsza Matko, za otaczanie nas Twoim płaszczem miłości i ochrony. Chwalimy Cię, o nasza Pani Fatimska, za wszystkie chwile, w których byłaś przy nas w czasach udręki. Twoje imię jest pocieszeniem dla naszych dusz, a Twoje wstawiennictwo u Boga jest źródłem siły i nadziei. Dziękujemy za wysłuchanie naszych próśb i za przemienienie naszych cierpień w zwycięstwo. Obyśmy z sercem pełnym wdzięczności nadal czcili Twoją świętą misję, zawsze uznając Twoje potężne i miłosierne wstawiennictwo. Niech będziesz na zawsze błogosławiona, o Matko Fatimska. Jeśli ta modlitwa przyniosła pokój Twojemu sercu, nie zapomnij podzielić się nią ze swoimi przyjaciółmi i rodziną, aby oni również mogli poczuć to błogosławieństwo. Aby nadal otrzymywać inne modlitwy, takie jak ta, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego filmu. Wspólnie możemy stworzyć łańcuch wiary i modlitwy, który przyniesie jeszcze więcej błogosławieństw dla nas wszystkich. Zostaw w komentarzach swoją wiadomość wiary, wpisując słowa „przyjmuję to błogosławieństwo”, aby zachęcić więcej osób do modlitwy i nie zapomnij zostawić lajka, aby ta modlitwa mogła dotrzeć do większej liczby osób. Niech nasza Pani Fatimska błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę. Zobaczymy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.
Zmień swój dzień dzięki Minuty Wiary. Odkryj moc modlitwy dzięki naszej ekskluzywnej książce Minuty Wiary na lepszy dzień. Ten przewodnik duchowy jest idealnym towarzyszem na rozpoczęcie dnia w obecności Boga. Link znajduje się w przypiętym komentarzu.